Zapraszam Was do zwiedzenia opuszczonego sanatorium. Tereny placówki zajmują około dwudziestu hektarów, w tym czternaście hektarów to zabytkowy park. Budynek, który będziemy dziś zwiedzać, jest dwukondygnacyjny o powierzchni użytkowej około czterech i pół tysiąca metrów kwadratowych. W pokojach trzy pięcioosobowych znajduje się sto dwadzieścia łóżek. Pod ziemią znajduje się schron gazoszczelny i zabytkowe piwnice, które oczywiście zwiedzimy. Szpital powstał w drugiej połowie dziewiętnastego wieku jako drugie sanatorium w Polsce.
Obiekt ten stanowił upominek dla księcia Wilhelma i przyjmował na hospitalizację nerwowo chorych. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Kowanówko kupuje doktor Józef Żelazko, który pobudował nieopodal dworku zakład leczniczy dla obłąkanych i nerwowo chorych. W okresie swego rozkwitu zakład przyjmował jednorazowo trzydziestu mężczyzn i dwadzieścia kobiet. Terapia opierała się między innymi na wykorzystaniu wód leczniczych z odkrytego w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku źródła świętego Jakuba i właściwości mikroklimatu okolic Kowanówka. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku całość dóbr w Kowanówku wraz z zakładem leczniczym odkupuje zięć doktora Józefa Żelazko, doktor Wiktor Karczewski, pochodzący ze znanej wielkopolskiej rodziny szlacheckiej Karczewskich. Kontynuuje on dzieło swojego teścia.
Po śmierci doktora Wiktora Karczewskiego w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku dobra w Kowanówku wraz z zakładem leczniczym przejmuje jego syn doktor Adam Karczewski, autor wspaniałego pamiętnika i drzewa genealogicznego rodu Karczewskich spisanych w dworku w Kowanówku. Doktor Adam Karczewski stara się kontynuować dzieło swojego ojca. Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset jedenastym roku rodzina podejmuje decyzję o sprzedaży dóbr w Kowanówku wraz z zakładem leczniczym spółce braci Miłobędzkich z profesorem Żniniewiczem, znanym wówczas balneologiem. Transakcja dochodzi do skutku w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Budynki szpitalne zostały w latach dwudziestych dwudziestego wieku przebudowane przez poznańskiego architekta Adama Ballenstedta, autora między innymi budynku głównego Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Zyskały wtedy na urodzie i funkcjonalności. W okresie międzywojennym bracia Miłobędzcy dokonują podziału majątku w Kowanówku i w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym odsprzedają zakład leczniczy Kasie Emerytalnej Robotników Kolejowych byłej dzielnicy pruskiej w Poznaniu.
Zakład leczniczy w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Kasa Emerytalna Robotników Kolejowych byłej dzielnicy pruskiej w Poznaniu wydzierżawiła doktorowi Franciszkowi Łazarewiczowi. Tak powstał sławny zakład przyrodoleczniczy Miłowody. Uzdrowisko posiadało wtedy sto łóżek. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku lecznica posiadała już kanalizację, centralne ogrzewanie, elektryczne oświetlenie oraz rentgen i elektrokardiograf. Stosowano kinezyterapię oraz kąpiele lecznicze, solankowe, igliwiowe, kwasowęglowe. Leczono tu schorzenia przewodu pokarmowego, choroby przemiany materii, reumatyzm, ischias, artretyzm, schorzenia serca i naczyń krwionośnych, choroby układu nerwowego, stany wyczerpania, cukrzycę, choroby kobiece, stany zesztywnienia stawów, schorzenia gardła, krtani, astmę.
W uzdrowisku Miłowody, zwanym też Leśną Stacją Klimatyczną, leczyło się wówczas i wypoczywało wielu znanych i majętnych ludzi stanowiących ówczesną elitę społeczną, kulturalną i towarzyską. Leczył się tutaj między innymi Jan Czeraszkiewicz, Konstanty Ildefons Gałczyński oraz generał Józef Haller, legendarny dowódca Błękitnej Armii. W okresie międzywojennym ze stacji kolejowej w Obornikach odprawiano miesięcznie dwa wagony butelek z wodą ze źródła Świętego Jakuba w Kowanówku do Francji jako wodę o wyjątkowych właściwościach leczniczych.
siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wjechał do wsi pierwszy wojskowy patrol niemiecki. Kowanówko znalazło się pod okupacją hitlerowską. Uzdrowisko Miłowody zostało początkowo w październiku trzydziestego dziewiątego roku zaadoptowane pod potrzeby obozu przejściowego dla przesiedleńców niemieckich, a następnie przemianowane na magazyny i warsztaty wojskowe. Po wojnie zrujnowane budynki przejęła Rada Okręgu Z Z K Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych w Poznaniu. Odbudowa i rozbudowa budynków trwała do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Lecznicę przekształcono najpierw w prewentorium, a następnie sanatorium kolejowe dla dzieci chorych na gruźlicę i przewlekłe schorzenia układu oddechowego. Przedwojenna lecznica dla płucno chorych wyszła z działań wojennych obronną ręką i podjęła ten sam profil lecznictwa.
Od roku dwa tysiące szóstego szpital pozostaje zamknięty. Przyczyną jego likwidacji było zadłużenie oraz brak płynności finansowej. Dziś, przechadzając się po terenie sanatorium, trudno uwierzyć, że jeszcze na początku lat dwutysięcznych obiekt ten tętnił życiem, pomagając chorym dzieciom. I to już tyle. Zostawcie łapkę w górę, widzimy się za tydzień. Cześć!